Siema widzowie, ogólnie ten film jest zrobiony dosyć na szybko, no ale jak masz dużą faję, zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. I oczywiście zapraszam na mój serwer do zdawania W L-ek, bo serwer Haze R P jest teraz W L on i musicie zdać whitelistę. No i co, ja już nie przedłużam, oglądajcie do końca, bo odcinek wyszedł fajnie. Chciałem nagrać odcinek z Neon Roleplay. Był on banal, a ja mam jakiegoś bana. O mój Boże. Napisałem na Neon Roleplay, żeby mnie... <coughs> żeby mnie odbanowali. Dajcie mi szansę pograć na najlepszym serwerze ro... <laughs> ja... Dajcie mi ban. Aha, widzowie, moje odwołanie chyba zostało odrzucone. Napisali, że mam super content i że do dupy. I serwer. Jako iż wszędzie mam perma, co zawsze z nami było? Wait R P. Gdy miałem wszędzie bany, co ze mną zawsze było? Wait R P. Gdy nie miałem co robić, wchodziłem na Wait R P. Gdy idę trollować, wchodzę na Wait R P. Po prostu kocham Wait R P. Idę właśnie poadminować. Ta, ta brzmi to jak reklama, ale to nie reklama. Jak mnie to dawno nie było. Jestem łysy. Czy ja wyglądam stylowo? Napisz w komentarzu. Czy są to jakieś dupeczki do podrywania? Kanapka, haha. Oho.
A czekaj, urodziny? Zapomniałem o niczym.
Hop zapomniał o urodzinach.
Ja pierdzielę, zapomniałem.
Hop zapomniał o urodzinach.
Jadę.
O mój Boże. Unieruchomimy go, żeby zapomniał jeszcze bardziej. <laughs> O, wyszedł z serwera. Dostał karę i wyszedł z serwera, nieźle. I ogólnie widzowie, Haze R P, W L on, W L on, przypominam, idźcie zdawać whitelistę, mój serwer, startujemy już, już niedługo. A teraz idę spektować dalej ludzi. Haze! O synu. Haze Roleplay tam jedzie. Śledzimy Haze R P. Halo, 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 halo. Witam.
Halo, witam, cześć.
Pan się nazywa Haze?
No.
A lubi pan Haze Roleplay?
Słyszałem.
To super, dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia. Myślałem, że to jakiś nowy zawodnik, a to już słyszał, słyszał o Haze Roleplay. Kto nie słyszał? Normalnie jeszcze nie wystartowała, Haze Roleplay ma już tyle fanów, więcej niż ja. Serduszka, to kobieta jakaś.
Joba.
<gasps> Kobiety! Ile tu ladacznic? Idziemy tutaj. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę was zaprosić na serwer Street Zone. Gdzie zamysł serwera jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli roleplay w mieście, no i bojówka poza miastem. Sporo innowacyjnych, rozbudowanych skryptów dla obu graczy, czyli roleplayowców i bojówkarzy. Ekonomia jest medium z naciskiem na hard, aby nie było za łatwo ani za trudno. Sam serwer będzie wyróżniał się optymalizacją i designem oraz autorskimi skryptami, ale mocno stawiają na optymalizację serwera, aby każdy mógł sobie po prostu pograć. Oficjalny start planowany jest na czternastego czerwca w piątek, no i do tego czasu wejdźcie na tego Discorda, pierwsza linijka w opisie. Będzie mi miło, jak tam wejdziecie. No hej, no hej mała, witam.
Ale kozako śmieciu.
To jest właśnie poziom na serwerach W L O.
No się pasuje. No ty cwe!
Niestety, hop podszedł nie roleplayowo, zniszczył moją akcję roleplay. Chciałem podry... Jeszcze nadużywa permisji. S*** synu. Gdzie on jest? Właśnie idę go znaleźć. A C S. Synu, masz perma. Tak mu napisz. Jakiś fan mnie tepa. Zerola.
Ja może dzisiaj awans dostanę.
O mój Boże, to jest to, co lubię. Go to trzy, tak, tak. Ale patrzcie, patrzcie te tupeczki. W sumie brzmi jak... Tam po prostu podejdę. No hej mała, no hej mała.
No hej mała, no hej mała. E, są panie może wolne?
Nie.
Mm, lecą panie może na stulejarze?
Tak naprawdę jesteśmy razem w związku, proszę mnie nie zaczepiać kobiety.
No,
Zróbmy trójkąt, zróbmy trójkąt.
Sorry, nie jesteśmy zainteresowane.
Ja mogę zmienić płeć dla was.
Ale nie lubimy chłopaków.
Już zmieniam płeć, chwila. Teraz jestem z wami. Mam już cipkę.
Tylko powiem ci tak, nie pociągasz mnie tak jak ona, także sorry.
No.
Ale ja dobrze ciągnę.
Nie musisz ciągnąć, wiesz.
To co z naszą randką?
Ciężko ci.
A jakiś Kasteusz, może pan z Bluców chciałby mi...
Yy, powiem panu tak.
Jak panu, jestem panią?
Yy, pani, takich prosiąt się nie tykam. Do widzenia.
Ty synu. Wracaj tu, p***lu. Wiecie.
Gdzie chodzisz do fryzjera?
Chodź mnie ruchać. Wysiadaj, chodź ruchać. Chodź mnie
Kozako, zamknij pieniądze, kurwa.
No i macie perma wszyscy, nie? Mam perma.
Boli mnie to, byku.
Ale to ty grasz na White Roleplay.
No i mainuję to jak coś, nie?
No i git, fajny serwer.
Same R D M-y.
Co ty mówisz? Czemu nie odgrywasz roleplayu mi powiedz?
A to przepraszam, przepraszam.
Ej, Kozako, czemu
Dobra, jest. To tu fanosi, do widzenia. Co tu się na tym serwerze? Ja myślałem, że jednak mnie nie będą znać, jednak jestem znany. Jestem sławną osobistością w sferze fivema. Ta, ta. Tak sobie będę wmawiał właśnie. Julia. Nie, że to jest ta. Nie, to jest ta.
No nie no! no.
Za się. Zdradzałaś mnie ze skazą nawet, z tym tłuściochem.
Skazą?
Z tłuściochem.
Ja mam jechać w jakieś miejsce.
Dlaczego mnie nawet z tłuściochem zdradzasz?
Ja ci... Co?
Ostatnio na odcinku widziałem, nawet się z tłustym k***isz.
Ja nie byłam na filmie u Skazy.
Byłaś, nawet o tym nie wiesz.
Na jakim serwerze?
No na tym. Dlaczego byłaś u grubego i powiedziałaś, że mu frędzla?
Ej, to na pewno nie byłam ja, przysięgam.
Jak nie? No Julia.
No, nie jest głupia, żeby tak coś mówić.
Jesteś głupia? A.
Serio, ja nic takiego nie zrobiłam.
Dowody są. YouTube jest. Przejebane masz.
no, Jaki film?
Masz p***ane. Albo robisz loada, albo masz perma.
Oj, daj mi perma.
No dobra.
Czekaj, no stój. Ale za to niby nie było mnie na żadnym filmie. Jakbyś mi chociaż powiedział.
Robisz loada czy perm?
I co, i co? I pójdę do nich i powiem, że dostałam perma za nic.
Nie za nic, tylko nie chciałaś o pędzla. Mu op... to mi co?
<laughs> Ale ja nic nie zrobiłam. Nie byłam na żadnym filmie.
Jak nie? Mówiłaś mu tak, Skaza, Skaza, kochanie.
A po pierwsze...
Nie odchodź, jak on musiał odcinek kończyć. Tak było właśnie.
Po? Nie, po pierwsze, nie było mnie chyba przez cztery dni na tym wyspie. Z powodu tego, że byłam na wakacjach.
A to było pięć dni temu, jak nie sześć, więcej nawet.
Tak, no to nie było mnie. Poza tym ja nie gram o godzinach, kiedy on nagrywa prawie.
O której on nagrywa?
Chyba nie wiem.
No to skąd wiesz, o kiedy masz nie grać?
Nie nagrywa. Ja nie.
Wszystko składa się w całość.
O Boże.
Zdrada, load, wszystko. Nie, nie wiem, czemu, czemu ty wolisz jakiegoś grubcia zamiast łysego, takiego o, takiego super ekstra jestem.
Nie wytrzymam psychicznie. Ale...
Chudy, sześciopak.
Ale...
A ty wolisz sześciopak w lodówce. Wytłumacz mi to.
Ale...
No i dobra, masz perma.
No, <laughs> nic nie zrobiłam.
Ale powiedziałaś, że ci perm nie straszny.
No.
To load czy perm?
Nie byłam na żadnym filmie u Gofreza.
Jakiego gofry?
<laughs> Chyba cię nie słucham, sorry.
Ała! <laughs> Co ty geju?
<laughs> Jeszcze mnie od gejów zwyzywała. Zrzucam ją tutaj. Masz perma. Zostawiam cię tu za karę, niech cię zjedzą wilki, do widzenia. Nie wiem, czy to była ona, ale tak mi się <laughs> kojarzyło. Ale to na pewno była ta, co mnie od Gofreza zwyzywała. Revive'a nie otrzyma, to za karę. Spokojnie widzowie, jak będzie Haze Roleplay W L on, będą filmy tylko roleplayowe. No i oczywiście z W L Offek jakieś trollowanie. No chyba, że wam bardziej siądzie seria W L on. O, co się dzieje? O, o, moje cyce.
Co się panu stało?
Cycki mi wypadły. Musimy poderwać jakąś kobietę albo faceta na tego malucha. No i normalnie ja bym się skusił. W ogóle mam tu takie lagi, że zaraz mi komputer dupnie. Halo, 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 halo.
Co tam, co tam, co tam?
Halo. Jakbyście byli dupeczkami, polecielibyście na takie auto?
No oczywiście.
Dobra, dzięki za info, elo. Pytanie, czy ta Julia dalej tam leży, jak coś to ją zbieramy. Ale tu mam okropne lagi. Gdzie jest ta zdzira? A może teraz? Na takie auto? Co ty na to?
Teraz ode mnie chcesz.
No, na takie auto, blacharą jesteś chyba, nie?
Dobra, cicho, nie, wcale nie jestem.
Siadaj, nie p... Albo p... się ze mną, siadaj.
No to, co nie, dzięki, ale...
Już jesteś za kluczem. A nie wyszło. Wsiadaj.
Ej, wy serio nie macie kogo porywać, co nie? Wy zawsze mnie musicie mieć.
Jesteś jedyną kobietą, która chce s***ać.
Nieprawda! To nie byłam ja!
To która?
Ja mu tylko aplikację podałam.
No właśnie, a co potem pisaliście na aplikacji? Ale jednak było, było to, była ta sytuacja. A mówiłaś wcześniej, że nie było.
No, nic nie pisaliśmy. On mnie prosił, no bo ja nie wiedziałam, o kogo ci chodzi. Ale teraz kumam.
O zakolaka, z kominiarca taki frajer.
No. No to mogłeś powiedzieć, że o niego. Ja z nim film miałam tylko nagrać, którego w sumie tak naprawdę nie doszło. Czy był, ale... To się...
Czy nie było?
Nie!
Nie! To nie czy tak?
Nie! Jesteś... A!
A wydrzyj się na mnie, pokrzyż na mnie, wyładuj swoje emocje.
No nie będę, no.
Co jak z randką, co?
Czekaj. Masz G P S-a. O mój motołek!
Spokojnie, już go nie ma. Ale zobacz to wnętrze, zobacz to wnętrze.
Czekaj.
Widzisz to wnętrze?
Czekaj.
O!
Ała!
Geju, mam randkę.
A, no dobra, sorry, sorry.
Dalej. To jakieś ćpuny trzeba dalej. No tak, wracając, fajne to wnętrze. No najlepsze to jest to po lewej, nie? Jak tak popatrzysz, to jest to wnętrze, takie najlepsze. Ja mam takie dobre wnętrze, no normalnie. Pieniądze też mam, jak jesteś ten.
Tak, masz pieniądze. No widzisz, a ja nie mam.
No, a no, no, no widzisz, no to dopełniamy się, tak? Ty nie masz, ale ze mną będziesz miała. To co ty na to, polecisz na mnie? To jesteś dziewicą?
Czemu ty mi zadajesz takie pytanie? What the fuck?
No, to jest ważne, ważne pytanie przed pierwszym razem.
Mm.
Muszę wiedzieć, czy mogę cię zbezcześcić, czy nie.
Ale ja nie chcę z tobą.
Ale no to ja nie pytam, czy chcesz, czy nie.
Ale ja nie chcę.
No dobrze, że nie chcesz.
Będzie gwałt. Mogę ci na policję podać.
Ach, tak tu przychodzę raz na tydzień.
No to to mój problem. Może ja sobie spokojnie tutaj posiedzieć, e, pojeździć jakimiś sobie autkami, a ty mnie tak z dupy bierzesz, że nic nie mogę.
O co ty będziesz z na niego? Jak ty pieniędzy nie masz, to jakimi autkami?
Moim Porszakiem i Camaro i, i motorkiem i, i, i Audi R S trzy.
Fajne, przyjemne miejsce.
Nie.
Zapraszam.
Nie, uciekam od ciebie.
Łapy. Wchodzisz po drabinie. Jezus Maria, weź, wczuj się może.
Ty jakiś upo jesteś, upo jesteś, upo jesteś.
Wczuj się może. Ale masz dupę w ogóle. Idziemy dalej.
To idź.
Dalej. Ty idziesz pierwsza.
Bo?
Bo kobiety mają pierwszeństwo.
Starsi też mają pierwszeństwo. A Zapewne jesteś stary.
Ty ile masz latek? A ile, ile masz lat?
Pięć.
No i fajnie, podoba mnie się to. Najwyżej nagrają na mnie film C P U Polska. Dalej idź, nie wysyłaj G P S-ów, bo cię zabiję.
tak. Nie wysyłam, piszą do mnie.
Tu na prawo.
No ja tędy nie przejdę.
Przejdziesz.
A, jednak przejdę. <laughs> Nie. Nie umiem trafiać.
Ty, ty masz tak pusty łeb, że ci dałem w łeb i nie żyjesz, ty.
Widzisz?
To jak, dogadujemy się?
Nie.
Czyli co, wybierasz samobójstwo?
Wybieram picie. Czekaj, daj mi się napić. A mam wybór nóż? <laughs> Jak śmiesznie by było, jakbyś tam poleciał w dół.
Ale nie będzie śmiesznie, bo nie spadnę, bo jestem profesjonalistą, jestem hitman.
Tak, a jak ja skoczę, to co zrobisz?
Z falę se konia.
Eee,
Skaczesz czy robisz?
Jak w Balladynie. Filon do Aliny.
Popcham cię. Idź!
A to daj mi zdjęcie sam sobie zrobić tak od razu, jak już jesteś.
Dobra, dobra, zróbmy sobie zdjęcie, dobra.
Nie no, nie zrzucaj mnie. No, ała!
Tak kończą kobiety, które są przyćpane. Nie bierzcie przykładu z tych kobiet. Lekcja na przyszłość. Chwila, bo tu są propy, nie mogę cię trafić. To w ogóle dosięga?